Trzeba pilnie tu posprzątać. Pajęczyny wiszą w kątach. Wymień sianko w żłobie wołka, dolej wody dla osiołka. Niebiański dzwon już wzywa nas. Świętować czas, świętować czas!
Świętować czas! Świętować czas!
Trzeba nam z największą gracją zająć się tą celebracją.
Tu od żłobu prawej strony złożę bukiet traw suszonych.
A tam w miejscu, gdzie nie ma bramy, zrobię napis „Zapraszamy!”
Chwilkę jeszcze! Niech wysuszę kilka pranych w noc pieluszek.
I choć prawie nie ma z czego, nagotuję coś dobrego i dorzucę garść przyprawy, szczyptę wiary dla potrawy, kroplę dobra, smak miłości, aby poczęstować gości.
Niebiański dzwon już wzywa nas.
Świętować czas!
Świętować czas! Tam świąteczny zaraz ruszę.
Sprzątaj izbę.
Sprzątaj duszę!
Jak się zakurzyło wielce!
Ścieraj kurze!
Oczyść serce.
Wymieć wszystkie zaległości.
Będzie dzisiaj dużo gości?
Z dala słychać piękne brzmienie. Dziś jest Boże Narodzenie. Czuję radość. Wspólnie przeżyć takie święto. Jezus światu się ukaże. Dziś zbawienie niesie w darze. Niebiański dzwon już wzywa nas.
Świętować czas! Świętować czas! I świeżo w naszej stajence. Przytulnie, ciepło, aż rośnie serce.
Hej, aniołowie, radosne pienie, niechaj obudzi się każde stworzenie.
Stój tu, aniele, i patrz przed siebie, gdy ujrzysz gwiazdę jasną na niebie, krzyknij nam alarm! I moc truchleje, przybyłych gości wlejmy nadzieję!
Nie teraz, gdy ujrzysz gwiazdę.
Tam przed podjazdem?
Co za hałasy? Co się tu dzieje?
Alarm, już idą.
Niech moc truchleje!